Cześć, witam wszystkich, tutaj Black z tej strony. E, dzisiaj może coś z innej beczki, nie cheatowanie, a e, gameplay. Jeszcze sprawdzę tylko, czy dźwięki nie są za głośne. Ok, są cichutko. E, dzisiaj chciałbym wam pokazać e, gameplay, jak gram A D Carry w grę League, League of Legends. E, gram Ezrealem. Postać A D Carry bardzo fajna, bardzo ją lubię.
Witaj w Summoner's Rift.
Em, Gram już od około roku w tą grę. Nie jestem tam jakimś super graczem, natomiast radzę sobie. Ta gra jest rankedowa. W tych rankedowych mam już chyba rozegranych około dwustu coś, dwieście plus gier. Także sobie trochę radzę. Połowa wygranych, połowa przegranych. Minusem, że minusem jest to, że nawet jeżeli dobrze gracie, zawsze możecie trafić na trolli, którzy zrujnują grę, nafidują na początku parne postacie i przez to nawet jeżeli e, nie będziecie ginąć, będziecie e, skupiać się na, na wyznaczonych zadaniach, czyli akurat w moim przypadku A D Carry jak najwięcej farmy oraz jak najwięcej killi, to i tak wam to nic nie da, ponieważ spasione postacie będą już sobie latać gdzie chcą, będą gankować często i przez to będziecie ginąć mimo wszystko, mimo że, że będziecie się starać grać tak, jak e, Bozia przykazała.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów. Pojawiły się stwory.
Co do supporta, na supporta mam Thresha, na midzie mamy Lux, Garen na solotopie oraz w dżungli jest Xin. E, skupimy się tylko e, na tym, e, na tej postaci, którą ja gram, czyli, czyli na Ezrealu, e, na robieniu farmy. Będę przewijał filmik, abyście mogli sobie, e, znaczy, żebyście nie czekali, żebyście nie oglądali trzydziestu minut gry, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu. Jak widzicie, Voli pierwsza akcja, Volibear pierwszy gank, nieudany niestety, trochę mnie zestunował Taric, Voli popełnił błąd, przerzucił mnie, dzięki czemu mogłem uciec, użyłem flesza i uciekłem. Ehm, I dalej skupiam się na farmie. Nie przejmuję się tym zupełnie gangiem, skupiam się na farmie. Xin zaczyna robić drugą część dżungli i pewnie wleci nam tutaj pomoc, przynajmniej powinien. Um, bardzo ważne jest to, żeby mieć jak najwięcej farmy. Um, Aśka ma cztery, jak widzicie mam przewagę, mam dziewięć farmy, czyli jest bardzo dobrze. Widać, że gościu nie wie w ogóle kompletnie, o co chodzi w tej grze, czyli nie skupia się na biciu farmy, albo skupia się za mało, nie może jakoś last hitować. I tak właśnie oto zaczyna się. Zauważyłem, że Xin wchodzi, zaznaczył nam, bijemy Tarica, trochę głupi fokus, ale no co zrobić. Pomagam mu i dzięki temu nasz jungler ma pierwszą krew. Eee, mógł odpuścić, mógł zostawić mi tą, ale no już trudno, niech będzie.
E, walimy dalej. Tu ogólnie nic się nam nie dzieje, skupiam się na farmie, biję farmę, jak widzicie, e, mam już jej siedemnaście, Aszka dalej ma osiem. Em, tak jak mówię, najważniejsze, skupiamy się, no będę to powtarzał do znudzenia, skupiamy się na farmie, nie próbujemy, nie wiem, e, zrobić killa za wszelką cenę, to nie jest w ogóle opłacalne. E, tak samo jak Lux, która biega po prostu z linii na linię, nie wiadomo po co, co będziecie widzieć w tym filmiku. E, ja się skupiam na farmie, a ona tutaj troszkę po farmie, zaraz ucieka i, i biegnie, biegnie na naszą linię, nie wiadomo po co. Próbuje robić jakieś gangi nieudane. E, ja się w ogóle w nich nie, w nie nie pakuję, skupiam się na farmie i robię swoje. Em, I zobaczcie, jak to się wszystko rozwinie dalej. Tutaj pierwszy jakiś tam gang, kolej, znaczy kolejny gang. I co widzicie, już mój pierwszy błąd. Skupiłem się niepotrzebnie na, e, Tariku. E, jeżeli gracie A D carry, nie skupiajcie się w ogóle na tankach, e, supportach. Powinniście się skupić właśnie na A D carry, którym, e, zadałem mniej więcej tyle samo, e, e, hitów, co, co Tarikowi, natomiast Aśka wyszła z tym z pół H P, e, tylko dzięki Tarikowi, który ją lekko uleczył, ma, ma troszkę więcej H P. E, także mówię, głównie skupiamy się na A D carry. Jeżeli, e, widzicie, że naszego supporta bije support dwa, można uderzyć go parę razy, dzięki czemu, e, dzięki czemu spowolnimy jego zapał do tego, aby, aby walić dalej, ponieważ nie będzie czuł się już tak pewnie. Woli troszkę głupio zagrał, nie wiedziałem, że tam jest i, i mógł odpuścić, wtedy bym miał, em, większe kłopoty prawdopodobnie. E, próbują znowu nas zachodzić. E, no a ja sobie, no i Woli jak zwykle niecierpliwy, nie wiem, biega sobie niepotrzebnie w ogóle. I to wszystkie jego starania spełzły na niczym. Ja dalej skupiam się na biciu farmy, jak najbardziej. E, biję, biję sobie farmę. Em, tutaj nic się ciekawego nie dzieje. E, bijemy sobie spokojnie. E, jak widzicie, mam już pięćdziesiąt dwa farmy. E, spokojna akcja. Nic ciekawego, nudy. Em, Teraz może coś być. Tak. E, Taric wyskakuje, używa ulti. E, ja odpalam ulti, natomiast co robi Thresh? Dobija mi Tarika, przez co mam drugą asystę. E, no, to nawet nie był chyba autoatak, musiał, musiał zaznaczyć, żeby zaatakować i przez co ja mam asystę, on ma killa, co jest dużym błędem, ponieważ dzięki te, temu killowi ja bym miał już trochę więcej kasy, mógłbym sobie kupić mocniejsze itemki. No ale nic, jest jak jest, nie ma co płakać, cofam do bazy, e, zakupić e, ostatni szept, składam do ostatniego szeptu, tak, czyli kill off i długi miecz. I wracam na linię, aby dalej po, e, farmić. E, w tym czasie Xin do nas tutaj biegnie. E, nikogo nie ma, więc idzie sobie robić spokojnie ich blue. Natomiast my dalej się skupiamy na farmie. Tam jakoś się stunuje. Xin podszedł z drugiej strony, uciekam. E, ulti, odpalam swoje ulti, dzięki czemu zabijam Aśkę i nie udaje już mi się dobić e, Tarika, który dobija Xin. Lux nie wiadomo po co przyszła, mając pchaną swoją linię. Przyszła tutaj z niewiadomych przyczyn. My sobie spokojnie puszujemy. Woli niecierpliwy wchodzi, nie wiadomo po co, skupia się w ogóle na ostatniej postaci, której powinien i dzięki czemu zabijam misia.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Mając już drugiego killa, zero deadów i trzy asysty. To bardzo dobry wynik jak na początek gry.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Ogólnie wygrywamy pięć killi do czterech.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Nie jest to jakiś super, ponieważ mamy przepchnięte dwie wieże na, na właśnie midzie, przez to, że Lux sobie łazi gdzie chce. No ale trudno, co zrobić? Xin bardzo dobrze gra, oddaje blue Lux, dzięki czemu ma jakiś tam atak. Ale co rozprasza mnie, zaczynają atakować, odpalam e, ulti, niestety nie udaje mi się skasować tego misia, przez co tracimy wieżę na bocie.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Ja powracam, failuję tutaj obronę, ponieważ mój support jest w dupie i ginę.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Dzięki czemu Aśka zdobywa killa.
Koniec serii.
E, mimo wszystko mamy dalej osiem sześć przewagi. E, powracając, złożyłem sobie do końca ostatni szept, złożyłem już e, wampirczy kostur, aby mieć, e, aby odnawiać sobie życie, żeby, żeby po prostu mieć e, jakby więcej,
Fioletowa drużyna zabiła smoka.
e, większe szanse na przeżycie. Tutaj na midzie zaczyna się jakaś akcja, e, więc stwierdzam, że można w sumie coś przepchnąć. Xin zasuwa też, więc ja jak najbardziej też nie unikam walki i pcham sobie mida spokojnie.
na tym. Jednak nic z tego nie wychodzi, więc skupiam się po raz kolejny na farmie. E, stwierdzamy, że należałoby zabić Aśkę. Tutaj ładnie wchodzę, pach, pach, dziękuję, do widzenia, trzysta golda zdobywam. E, dzięki czemu mam kasiorkę na kolejne itemki. Dobijam oczywiście trochę farmy i dopiero po wybiciu farmy udaje się na zasłużony, e, powrót do bazy. Kupuję niezbędne itemki, e, czyli pierwszego krwiopijcę. Tutaj będzie taka fajna akcja. Chciałem dobić misia, niestety sfejlowałem. Myślałem, że będzie uciekał, jednak się cofnął. Myślałem, że będzie znowu próbował uciec do Aśki, niestety nie. Aśka mnie hituje, więc stwierdzam, że nie ma sensu, cofam. Natomiast cały czas obserwuję, co się dzieje. E, stwierdzam, że i tak nie dogonię Aśki ani Volibeara, więc uciekam. E, staram się pomóc tutaj Threshowi, aby nie zginął. Niestety Taric się leczy. E, moje hity jeszcze nie robią dużego damage'u na, e, na Cho'Gacie. Jak widzicie, trochę go niszczę, natomiast jest już strasznie spasioną się, ma sto dwadzieścia, ma prawie tyle samo farmy co ja, ma już plemienną zbroję, także od cholery H P i sobie e, może spokojnie wchodzić i mieć wszystkich gdzieś. Skupiam się dalej na farmie. Biję. Aśka niepotrzebnie tutaj sobie wchodzi na, e, na blue, dzięki czemu Garen ją zauważa. Ja staram się mu pomóc, odpalając ulti. Niestety pudłuje i z tego nie wychodzi. E, staram się mu pomóc jak tylko mogę. Lux zabija Aśkę. Ja w tym czasie staram się e, tutaj jakoś pomóc, mam mało many. Zauważam możliwość, e, odpalam e, skilla, walę. Kolejny raz. W tym czasie moja drużyna się odradza i biegnie do nas. Talon mnie zabija, ale dzięki czemu mój team e, może dobić sobie e, wszystkich, e, e, wszystkich przeciwnych, wszystkich naszych przeciwników. O tak, ale się zakręciłem. Ho, ho, ho. Dobra. I tak sobie walimy. Lux robi sobie e, blue i zaczynają pchać e, mida. Pchając sobie mida, tutaj ładnie widzimy, pchany mid jest i zaczyna się warta akcja. E, na naszym, tak, na, na naszym e, midzie ja tutaj sobie spokojnie walę, czyli kolejny raz farma, farma.
I zasuwamy. Póki co mam staty cztery, dwa, pięć, czyli nie ma tragedii. Nie jest to też jakieś tam super. Natomiast dajemy ogólnie radę. Pamiętamy o tym, żeby pchać tego mida. Mamy troszkę przewagi, więc bijemy, dobijam wieżę, dzięki czemu możemy pchać dalej.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Skupiam się oczywiście cały czas na farmie i jak tylko mogę dobijam stworki. Co ważne, trzeba robić też często smoka, jak tylko jest, dzięki czemu nasz team ma więcej kasiory.
Niebieska drużyna zabiła smoka.
Tutaj bardzo fajna akcja, Xin używa ulti, ja odpalam swoje ulti, dzięki czemu zabijam Tarika, robię damage Voliemu, e, przez co może zabić go, e, jak on ma, Garen. Tutaj skupił się nasz e, czołgacik na Lux, odpala swoje ulti, robi jakiś tam damage. Ja jej pomagam e, zabić czołgata, który ją hituje. Odnawiam e, manę, czy albo to Lux odnawia manę. Dzięki e, przejściu zabijam e, czołgata i wychodzę z tym z sześć dwa sześć, czyli bardzo dobre staty.
Dwa trupy na koncie drużyny niebieskiej.
E, stwierdzamy, że trzeba dalej puszować, także sobie puszujemy.
Seryjny zabójca.
Garen oczywiście odpalił Hero Mode i zginął. Także mówię, jeżeli jesteście pazerni, kończycie tak jak Garen, który e, mimo że mieli mało H P, nie był w stanie dobić, ponieważ Aśka z daleka, Talon miał na tyle odporności, że zdążył przeżyć.
Seryjny zabójca.
Jak widzicie, ja też odpuszczam, gdyż Voli jest parną postacią, mógłbym go nie zrobić. Przemieszczam się, robię farmę sobie na bocie i cofam. Zasuwamy sobie dalej. dwudziesta szósta minuta. Robimy sobie farmę, przybiegł e, tutaj Taric samotnie, więc go zabiłem, co sobie będę żałował. Próbujemy gonić misia, niestety się nie udaje.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
E, ja stwierdzam, że należy dalej pchać mida. E, więc póki nic się tam nie wyklaruje, to sobie cofam, kupuję jej potrzebne itemki i zasuwam, zasuwam, zasuwamy. Pchamy mida, mimo wszystko e, zaznaczają tam cele. Ja spokojnie sobie pcham. Tu się zaraz wywiąże jakaś wartka akcja. E, mianowicie, co my tu mamy? Kamera kierowana ręczna. E,
Spustoszenie.
zabijam sobie. Ej, no co jest? E, zabijam sobie e, misia. Niestety nie widzieliście tego, bo sfailowałem, bawiłem się kamerkami, dzięki czemu to nam ucieka. E, pojawia się nam Pojawia się nam tutaj e, Cho'Gath. Misio został, przez przypadek został zabity. E, idziemy dalej, skupiam się na midzie, aby go przepchnąć jeszcze dalej, więc walę jak najwięcej się da.
User joined your channel.
W tym czasie mój team e, zaczyna sobie tutaj walczyć. Ja dalej mimo wszystko pcham. E, nie skupiam się na tym, co się dzieje. Tam u nich przepycham tego mida, dzięki czemu mamy z kolejną wieżę zrobioną. E, tutaj przyspieszymy trochę. Tutaj pięknie ginie, zabijam misia i walę, skupiam się dalej na, na waleniu wieży. Farma oczywiście przy okazyjnie i wieża. E, jeszcze też troszkę powalę tego Tarika i dalej e, wieża. Lux zabija Tarika. E, widząc, że jest mało naszej farmy, cofam troszkę i dalej staram się walić. Niestety po zginięciu stwierdzamy, że nie ma sensu dalej się bronić bez mobu, bez niczego. Cofamy do naszej bazy i sobie dalej zasuwamy. Robimy sobie smoczka, żeby mieć kasiorkę. Przy okazyjnie Xin oddaje mi reda, więc go biorę i cofam do bazy. Dalej sobie e, o, tutaj spowolnię troszkę. Cofam, e, cofam sobie na mida. Tutaj drużyna czeka, nie wiem na co. Będą mieli pecha takiego. Tylko tyle mogę powiedzieć. Jeżeli e, myślą, że coś tutaj zrobią, to są w dużym błędzie. My sobie tutaj dalej będziemy pchali spokojnie mida. Tam się nie obawiam ich zbytnio. Staram się na tym midzie. Pomagam Xinowi, przy okazyjnie coś zabijam. Tarika na przykład. Lux dalej zadaje damage. Zabija kolejnego. Talon się skupia na mnie, ja cofam. Lux zabija. Yy, no teraz zabija trzeciego. E, odnawiam manę całej naszej drużynie. E, dlatego się przydaje Clarity na dekery. Idę, walę, dzięki czemu mamy cztery trupy, a oni się poddają, giną. Dziękuję, do widzenia. I tak właśnie wygląda gra A D carry. Farma. E, w ostatecznym efekcie dwieście szesnaście, najwięcej ze wszystkich. E, dziesięć, dwa, dwanaście, bardzo dobre staty, dzięki czemu nasza drużyna wygrała. Mimo iż e, Garen z Hero Mode, który miał cztery sześć, też jakoś tam dawał radę. Także widzicie, Hero Mode odpalone, ma trochę killi, już Hero Mode wychodzi na to, że feedował, tak? No bo ma więcej deadów niż killi, także no, feed totalny. szesnaście asyst, bardzo dobry wynik jak na Thresha, jeden kill, no to wiadomo, ten K S z przodu. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć e, filmików z innych linii, e, na których gram, ponieważ gram na wszystkich liniach, nie jak reszta nobów, która umie grać tylko na solo albo na midzie, albo tylko dżunglę, E, Jeżeli gracie rankedy, grajcie naprawdę na wszystkich liniach, co pomoże całej drużynie i wybierajcie to, co drużyna potrzebuje. Jeżeli już wam się trafił troll, to nie upierajcie się przy swoim, lepiej zagrać e, na innej linii i, i nawet ten troll, jeżeli będzie feedował, to może coś z tego wyjdzie, niż pójść dwa razy na solo, bo to nic nie daje. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej filmików, subskrybujcie, piszcie, komentujcie. Na pewno postaram się odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania i komentarze. Także do zobaczenia w kolejnej części odcinków. Cześć.